Czy warto robić detoks? Wyobraźmy sobie sytuację, w której jedliśmy fast foody, jedliśmy żywność przetworzoną, nie czytaliśmy etykiet, jedliśmy leki, spożywaliśmy alkohol, paliliśmy papierosy i strasznie dużo się stresowaliśmy. I nagle chcemy oczyszczenia. Chcemy powrócić do zdrowia, do równowagi, e, chcemy wszystko naturalne, e, chcemy się ratować i fundujemy sobie kolejny szok dla organizmu. Drugą stronę lustra. Detoks. Czy w ogóle warto robić coś takiego? Jeżeli jesteś ciekawy, zapraszam Cię serdecznie na całość filmu. Czy to ma sens? Hm. Ma i nie ma. Może faktycznie okazać się dobrą opcją, e, która będzie miała na celu wprowadzenie zdrowych nawyków żywieniowych później i może faktycznie przyspieszyć regenerację, ale bądźmy szczerzy, czy po tygodniu, dwóch czy nawet trzech niejedzenia rzeczy, które lubisz, które sprawiają Ci przyjemność, nie rzucisz się z powrotem na nie, gdy już będziesz mógł? Oczywiście ja wiem, że prawdopodobnie zadbasz o odpowiednie wychodzenie z takiej diety, będziesz wprowadzał nowe produkty stopniowo, żeby to było bezpieczne, żeby to było delikatne, żeby nie było żadnego efektu jojo, ale serio, jaki jest sens robienia takiego detoksu, jeżeli zamierzasz wrócić do swoich dawnych nawyków żywieniowych? Przyjrzyjmy się temu schematowi. Jesz co chcesz, nie zwracasz uwagi na to, co ląduje na Twoim talerzu. Znasz przecież dobry sposób na oczyszczenie. Przy okazji zgubisz zbędne kilogramy, więc później męczysz się na detoksie, który swoją drogą jest dietą niefizjologiczną, co znaczy tylko tyle, że nie dostarcza wszystkich niezbędnych składników odżywczych, których organizm potrzebuje, żeby funkcjonować prawidłowo. I następnie po detoksie nagradzasz się za tą ciężką pracę, którą wykonałeś. Czy to nie brzmi jak syzyfowa praca? Błędne koło? Czy są jakieś plusy? Możemy przecież usłyszeć wiele niesamowitych historii o tym, że ktoś się wyleczył z jakiegoś schorzenia, z choroby, że nie musi już brać leków. I te wszystkie fantastyczne historie skłaniają nas do tego, żeby zadać sobie pytanie, czy to cud zesłany przez jakąś siłę wyższą? Czy to potęga naszego organizmu i tego, jakie ma procesy samonaprawcze? Czy może jest to potęga naszej psychiki i tego, że jeżeli wierzymy w coś bardzo mocno, to potrafimy się nawet wyleczyć?
Jeśli chodzi o naukę, to nauka nie daje odpowiedzi na ten temat. Pytanie, czy nauka jest Ci dzisiaj potrzebna? Co ja o tym sądzę? Czy warto robić detoks? Temat jest dosyć ciekawy, dosyć intrygujący, a jednocześnie przerażający. Jak myślę sobie o tym, że miałabym przez kilka tygodni nie jeść albo jeść bardzo mało i bardzo ograniczoną liczbę produktów, to po prostu przepełnia mnie pewien lęk. Ja lubię jedzenie i ja jestem zwolenniczką racjonalnego żywienia. Niemniej jednak e, ciekawość wygrywa i jeżeli też jesteś ciekawy, to zachęcam Cię do zrobienia po prostu eksperymentu na sobie, ale potraktowania go właśnie w sposób eksperymentu. Bardzo chętnie usłyszę o Twoich doświadczeniach. Jeżeli już takie masz, to napisz w komentarzu. Chętnie podzielę się też moimi. Natomiast mam jedną wielką, wielką prośbę. Nawet jeżeli detoks pomógł Tobie, albo pomógł komuś z rodziny czy ze znajomych, nawet jeżeli tych historii jest kilka, to taka jedna historia jednej osoby czy dwóch nie jest dowodem naukowym i bardzo Cię proszę, żebyś o tym pamiętał, że to, że Tobie coś pomogło, nie znaczy, że jesteś mądrzejszy od lekarza. I moja druga prośba dotyczy tego, żebyś nie wpadł w to błędne koło oczyszczania się i życia pełnią życia, jedzenia, śmieci i tak dalej. To nie jest sposób na to, żeby żyć w zdrowiu. Pamiętaj o tym, że detoks jest dietą niefizjologiczną i może być niebezpieczny. Na przykład jeśli chodzi o cukrzycę, na przykład jeśli chodzi o niedoczynność tarczycy. Jeżeli chcesz, zrób na sobie eksperyment i potraktuj to tylko i wyłącznie jako eksperyment. Pamiętaj, że nie na każdego działa terapia szokowa i w wielu przypadkach lepszym rozwiązaniem będzie po prostu stopniowe wprowadzanie zmian dietetycznych. Być może detoks pomoże Ci w poznaniu nowych smaków, nowych przepisów, nowych połączeń. Być może dzięki temu włączysz do diety więcej warzyw i to będzie super. Może przyda się, żeby odzwyczaić się od słodkiego smaku albo od dużej ilości soli, którą spożywasz na co dzień. Jeżeli potraktujesz go w ten sposób, to świetnie. To będzie korzystne, ale jeżeli zamierzasz traktować go jako oczyszczanie raz na jakiś czas i nie przejmowanie się tym, jak żyjesz na co dzień, to nie rób go. Nie warto. Będziesz się tylko niepotrzebnie męczyć. To tyle z mojej strony. Wielkie dzięki za wysłuchanie. Ja nazywam się Magdalena Kwarciak. Zapraszam Cię do subskrypcji kanału, do obejrzenia pozostałych filmów i do usłyszenia. Wszystkiego dobrego.